Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początek chciałbym Was zaprosić na zakupy do sklepu snumizmatyka.pl, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Moi drodzy, wejdźcie sobie na stronę S-Numizmatyki i przejrzyjcie ofertę, jaką ma właśnie sklep S-Numizmatyka. Może uda Wam się coś fajnego dla siebie znaleźć, czy też dla kogoś z bliskich. Zapraszam naprawdę, kod rabatowy jest w opisie pod filmem. Kod brzmi Rostek 2024. Kod jest ważny do końca roku i jest wielokrotnego użytku, także zapraszam na zakupy do snumizmatyka.pl. Także lecimy teraz z filmem.
Moi drodzy, dzisiaj 20 zł. Jak widzieliście miniaturkę, moneta powszechnie znana każdemu kolekcjonerowi, który kolekcjonuje monety PRL. Jak wiemy, roczniki tej monety to 84, 85, 86, 87 i 88. Nie uwzględniamy do tych monet monet z roku 89 i 90, gdyż tamte monety zostały pomniejszone, aczkolwiek awers i rewers przedstawiają to samo, co właśnie na monetach z początku emisji. Jak widzieliście też na miniaturce, moneta niby tania, ale nie do końca, gdyż posiada swoje trzy główne odmiany oraz monetę lustrzaną. Roboczo ją nazwałem, przepraszam, <clears throat> typem D, ale mamy jeszcze typ B i C. Więc moi drodzy, jeśli chodzi o monetę typu A, ceny jakoś nie powalają, bo jest to średnio 20 zł do 45 zł. Więc jakoś dużo ta moneta nie kosztuje, aczkolwiek w slabach można dość sporo zapłacić za nią. A jeśli jeszcze to będzie dość wysoki MS. Także ta moneta, moi drodzy, większej wartości jako moneta nie posiada. Problemem jeszcze jest to, że tło monety na rewersie jest dość rozległe i monety są często, jak widzicie, pokaleczone, pouszkadzane, mimo tego, że nigdy w obiegu nie były.
I od razu Wam przedstawię, moi drodzy, w formie takiej, że na OneBit, jak widzicie, jest to 20 zł. MS66. Cena wywoławcza było to 50 zł, a z opłatami aukcyjnymi moneta sprzedała się za 472 zł. Także naprawdę sporo pieniędzy. Na Allegro oczywiście tą monetę bez problemu znajdziecie. Przejdziemy sobie teraz do typu B. Poczekajcie, odłożę sobie tamte dwie pozostałe. I typ B. Moi drodzy, typ B jest to tak zwana szeroka data i można sobie łatwo porównać, jak te daty w obydwu monetach wyglądają. Różnią się. Widać, monety różnią się dość mocno, jeśli chodzi o krój daty. Znak mennicy oczywiście w obydwu monetach jest w tym samym miejscu. Ja tutaj dopisałem jeszcze minus. Awers naprawdę piękny, nieuszkodzony. Naprawdę bardzo dobrze się prezentuje, ale rewers, no już to jest coś innego. Widzimy sporo skaleczeń monety, mimo że moneta w obiegu nie była. No i moi drodzy, taki typ B. Aktualnie zakupić można, ale trzeba szukać. I chciałbym Wam pokazać, moi drodzy, tą monetę w gradingu i monetę sprzedaną luzem. Także zaczniemy od monety luzem. I moi drodzy, jak widzicie, szeroka data, rzadkość, ładny egzemplarz. I zobaczcie, że moneta jest uszkodzona mniej więcej w tym samym miejscu co moja. Także naprawdę jest to rzadkość, jeśli chodzi o tą monetę. Cena wywoławcza za tą monetę było to 200 zł, jak widzicie, a moneta sprzedała się, moi drodzy, za 920 zł. Także no, jest to naprawdę kupa pieniędzy. Ale chcę Wam pokazać jeszcze tą samą monetę ogradowaną przez NGC.
I moi drodzy, jak widzimy tutaj, mamy 20 zł NGC MS64, szeroka data, rzadkość. Top pop. Piękny egzemplarz. I tutaj też możemy zauważyć, moi drodzy, jak jest tutaj ten rewers pouszkadzany. Widać trącenia, ryski i tak dalej. Także moneta naprawdę jest, typ B jest naprawdę rzadki. I moi drodzy, zobaczcie. Cena wywoławcza było to 1000 zł, a ta moneta sprzedała się za 3186 zł. I to jest najciekawsze właśnie w slabach, że jednak monety w gradingu nieco te ceny podnoszą, nieco, no bardzo wysoko, jak widać. No jest różnica cenowa. Celowo teraz pokazuję Wam D, bo C chcę Wam pokazać na końcu. I tu mamy typowo monetę lustrzaną z zestawu rocznikowego z 86 roku. Moi drodzy, tą monetę również możecie sobie zakupić bez większego problemu. Sporo monet było wyciągniętych i ogradowanych. Także jeśli chodzi o OneBit, ja nie trafiłem na tą monetę luzem. Wszystkie te monety zostały po prostu ogradowane, które były sprzedawane na OneBit. I teraz Wam przedstawię. Jak widzicie, mamy NGC Proof 68 Cameo, lustrzanka. No aktualnie chyba tam jest Max M Proof 69 Cameo, no ale mniejsza z tym. I moi drodzy, cena wywoławcza było 150 zł za tą monetę, a u nas się sprzedała za 571, także kupa kasy. I moi drodzy, no ostatnia moneta, którą szukałem, że tak powiem, lata. Jest to moneta typu C. Wygląda praktycznie jak moneta typu B. Mamy tutaj także poszerzoną datę, jak w tym egzemplarzu, ale znak mennicy jest pochylony w lewo. Tutaj mamy pochylone w prawo. Także to jest jedna z różnic. Ja Wam tu teraz wstawiam zdjęcia, jak wygląda układ daty i znaku mennicy warszawskiej. I moi drodzy, Jeśli chodzi o tą monetę, jest to najrzadsza moneta obiegowa moim zdaniem. Dlaczego? Ano dlatego, że nigdy ta moneta nie została sprzedana na Allegro, nigdy nie została sprzedana na OneBit, nigdzie nie znalazłem tej monety w sprzedaży od 10 lat. Odkupiłem ją od mojego widza. Tajemnicą będzie, ile za nią zapłaciłem, ale nie mało. Także znam tylko 4 osoby, które posiadają tą monetę na dzień dzisiejszy. Znam też osoby, które poszukują ją jeszcze dłużej niż ja. Ja o tej właśnie odmianie dowiedziałem się dopiero lat 10 temu. Moi drodzy, 4 znane sztuki. Tylko i wyłącznie 4. Przegrzebałem internet naprawdę pierwszy raz bardzo, bardzo dokładnie i nie znalazłem nigdzie tej monety w sprzedaży. Zobaczcie sami znak mennicy, gdzie się znajduje. Może jeszcze powiększę i pokażę to na typie później B. Zobaczcie, nie dość, że jeszcze mam tutaj pęknięcie stempla, ale znak mennicy gdzie się znajduje, co ładnie widać. I znak mennicy w typie B jest w zupełnie innym miejscu, jest pochylony w prawo. To samo dotyczy się typu A. Typ A dokładnie ma w tym samym miejscu praktycznie znak mennicy jak typ B, ale krój daty jest inny. Można jeszcze powiedzieć, że typ A razem z monetą lustrzaną są praktycznie podobne do siebie, ale nie do końca. Są tutaj minimalne różnice, jeśli chodzi o datę, ale można przyjąć, że są to te same, tego samego wzoru monety, ale delikatnie się różnią. Ta jest lustrzana, ta jest wybita stemplem zwykłym. Moi drodzy, przechodząc z powrotem do tego mojego filmu i do czego dążę. Moneta 20-złotowa wybita w nakładzie 37 959 100 sztuk ma 3 odmiany stempla awersu. Moneta, która nigdy nie została sprzedana. Jeśli ta moneta się pokaże w slabie, moi drodzy, ona będzie tak samo droga jak powiedzmy 10 groszy.
z 73 roku bez znaku mennicy, który przez wiele osób jest uważany za jakąś monetę próbną, co później spróbuję Wam przedstawić swoje zdanie, udowodnić, że ta moneta nie jest żadną próbą i nie pochodzi z kremnicy. Ale to w późniejszym czasie. Także ja tą monetę, moi drodzy, nadal poszukuję, ale w stanie pierwszym. I przypuszczam, że luzem ta moneta, jeśli jest to stan pierwszy, wartość tej monety między 5 a 10 tysięcy złotych. Tak, 5 a 10 tysięcy złotych. Ale że tutaj mamy monetę w drugim stanie, tutaj poprzedni właściciel chyba próbował monetę doczyścić, była tutaj taka czarna kropka, no i postanowił ją troszeczkę poszorować. Jak widzicie, rewers też jest troszeczkę pokaleczony. Widać ryski, uderzenia, <clears throat> ale moneta niespotykana w handlu w ogóle. Nigdy, przenigdy, nigdzie nie została sprzedana. Także jeśli ktoś posiada taką monetę, niech się zgłosi do mnie. W opisie pod filmem są kontakty do mnie, czyli Instagram, przez Facebook można do mnie podesłać zdjęcia. Jeśli chodzi o te 10 groszy nieszczęsne z 73 roku, moi drodzy, już z paroma osobami na ten temat rozmawiałem i znaleźliśmy na tych monetach coś, o czym nikt nic nie mówi. Ale to będzie osobny film, jeśli chodzi o te 10 groszy z 73 roku. Także, moi drodzy, najcenniejsza i najrzadsza aktualnie moneta PRL-u, moim zdaniem, jest to te 20 zł, gdyż znam osobiście tylko 4 osoby, które posiadają tę monetę, a w zakupieniu praktycznie nie do zdobycia. Także jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, mogę się mylić, może ktoś <laughs> ma rolkę tej właśnie monety typu C. A jeśli ktoś posiada taką monetę, niech da znać w komentarzu, ale moi drodzy, proszę pamiętać, dokładnie taką. Nie chodzi mi o monetę tą, nie chodzi mi teraz o monetę tą, chodzi mi dokładnie o monetę typu C. Także, moi drodzy, zapraszam Was do komentowania. Jeśli ktoś ma taką monetę, to zapraszam do kontaktu, podesłać zdjęcia i będziemy debatować nad tym, czy jest to faktycznie, tak jak ja myślę, najrzadsza odmiana monety PRL-u.
Dobra, moi drodzy, będzie to na tyle. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału osobom, które oglądają bez subskrypcji. Nic to Was nie kosztuje, także zapraszam. A osoby, które już mnie subskrybują, dziękuję za Wasze wsparcie w komentarzach, w lajkowaniu filmów, w dyslajkowaniu. Dziękuję również moim wspierającym mój kanał na YouTube oraz moim patronom na Patronite. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.